Dobra, witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Kruszakus i dzisiaj będę grał w Dino D-Day, czyli e, druga wojna światowa z dinozaurami. Nie wiem, czy jesteście w stanie to ogarnąć, ale będę grał w... Nie, alianci nie, pieprzyć aliantów, będę grał dla państw osi, możemy być Kurtem Schweignerem, możemy być oficerem Karlem, snajperem, możemy być doktorem von Grafem, możemy być raptorem, możemy być Desmatochusaurem, możemy być Diplochosaurem, Stygo, coś tam zasłonięte przez... Na... I w ogóle cała mikroraptor. Możemy być mikroraptorem, ale wiecie co, ja wezmę sobie raptorka. Stary, dobry welic wy Velicoraptoren. Ja pierdzielę, ja wiem, nie? Ja, ja, ja wiem, kompletnie nie ogarniam tej gry. Bądźmy sobie, bądźmy, bądźmy szczerzy, czy, czy to jest jakieś, jakieś abilitki mam? Chyba nie, kurde, ja nawet nie wiem, ja nawet nie, o, o, czekajcie, chyba widzę jakiegoś alianta. Daj, skacz dziwko. Idziemy się zakraść jakoś od tyłu. Dobra, musimy się zorientować, gdzie są przeciwnicy. Jeżeli wpadnę prost, to w zasadzie już jest do widzenia. E, niestety ma, niestety ten raptor jest troszeczkę takim, no, popychnem. Ogólnie mało hapsów ma, jest bardzo szybki, potrafi mocno uderzyć, ale jeżeli wpadnę centralnie pod czyjąś lufę, no to nara, do widzenia, pa. Jesteś skończony, Kruszakusie, o, o, o. Pójdziemy, tutaj mamy jakiegoś dinozaura. No, no kurwa, idźcie. No, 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 gin, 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 gin. No, gin, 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 gin. Gin, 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 kurde, szmato jedna. Gdzie jesteś? Okej, zabiliśmy jakiegoś ziomka. Tutaj jest jeszcze, jeszcze jeden kolega. Biegamy na niego. O, je, jest martwy, jest zajebiście. Szybko padasz, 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 go, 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 no, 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 no. Ach, cholerka. Uff, padłem, nieważne. Jestem kompletnie zdezorientowany, jeżeli chodzi o grę tą postacią. No po prostu, jak już ktoś zaczyna do mnie strzelać, to ja jestem tak... No, no, sami widzicie, nawet nie wiem. O, ho, ho! Ha, ho! Ha, ha, ha. No wiem, no po prostu ja jestem przyzwyczajony do jakiegoś, do jakichś niskich czułości i tak dalej i jak tylko mam coś takiego robić, to e, z niska to dezorientuję się momentalnie. Fajnie było, gdybym miał jakiś rzut kamery z, z nie wiem, z góry. O, to wtedy byłoby chyba nieco lepiej z tym raptorem, ale wiecie co, nie narzekajmy. Gra jest ogólnie do pobrania za jakieś, nie wiem, siedem euro. O fuck. Ajajajaj. Dobra, nie wychodzi, wiecie co? Ja może pójdę sobie teraz jakimś innym. Eee, o, Desmadotontochusem. Kurna mać, jestem kurczę normalnie pancernym dinozaurem. A mam zbyt wysoką czułość, tak mi się wydaje. Dobra, postaram się, wiecie co, to w takim razie sobie włączę w ogóle D P I, może na myszce. O, teraz jest zajebiście. Teraz to mi się podoba. Mogę sobie łazić i strzelać do ludzi z moim... Ja, ja pierdzielę, super. Aaaa! Gdzie, gdzie jesteś? Gdzie, gdzie jesteś, ziomek? Gdzie? Tutaj jesteś. O ja. Gdzie on jest? Gdzie on jest? A, właśnie tutaj jest. Gincie! Gincie na alianckie szmaty! Nigdy nie pojechałem na, na, na wyspy pracować, bo, bo nienawidzę Brytyjczyków. Kurde, a!
<laughs> A, wie, nie, wiecie co? Pieprzyć tego. Ja pójdę sobie teraz pograć z Tygi Holordem. O, ten jest szybszy. Yeah. O, przeciwnik. Przeciwnik martwy. Zajebiście. Z Tygi Holodonem sobie pójdę grać. Padacie. Padacie od... O, ej, to mi się podoba. To już mi się naprawdę podoba. Idziemy... O, jest owca. Giń! Giń, ty szpiegu jeden przebrany. Nie oszukasz <laughs> mnie. Ja wiem. A ja wiem, wiecie co, powiem tak. Dopiero sobie zainstalowałem tę grę e, wczoraj. E, miał być dzisiaj komentarz z czegoś innego, wiadomo z czego, ale e, pieprzyć tę grę. Grajmy w coś, co jest naprawdę fajne i zabawne. Daj Stygi Holodonie. Zabijaj tych szwabów. A to nie, to są alianci, dobra. Widzicie? Kurde, dobra. Zostałem zabity przez alia- jakąś aliancką dziwkę. Pierdalaj do kuchni, a nie przez cały czas strzelasz do jakichś dinozaurów, nie? Wyobrażacie, wyobrażacie sobie, co to by było, gdyby na przykład w drugiej, w drugiej wojnie światowej rzeczywiście były dinozaury? Ja na przykład ostatnio ktoś tam miał straszny ból dupy o to, że coś tam z kościołem nie za, jestem nie za pan brat, prawda? I już wam tłumaczę. Ja ogólnie, jak miałem jakieś siedem lat, to poszłem sobie na, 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 na lekcję religii. O, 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 czekajcie, widziałem jakiegoś alianta gdzieś tutaj. Jakąś aliancką szmatę widziałem. Poszedłem sobie na lekcję religii, a miałem już jakieś siedem lat i zaczynałem czytać książki. Byłem edukowującym się kolesiem. O, no, kurde, serio. Zaszedł mnie od boku. Byłem edukowującym się człowiekiem i bardzo interesowałem się dinozaurami. Tyrannosaurus Rex, prawda, Tarbosaurus Batar, moje ukochane gatunki dinozaurów. I w ogóle, czy to mi się wydawało, że ktoś był naz nazwany tutaj Hitler? No nieważne. O nie, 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 pan z miotaczem ognia, panie... Ajajajajajaj, uciekam, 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 zanim, zanim zginę, zanim zginę, zanim zginę. Dobra, czy to jest jakiś prezent dla mnie? No chyba jednak nie. Ech. No w każdym razie edukowałem się. Dobra, czy może... O! Ła! Nie wiedziałem, że to się można leczyć przy owieczkach. Zajebiście, kurczę. Nie, nie znałem tej mechaniki. Czyli nauczcie się, uczymy się, uczymy się z Kruszakusem. Jedzcie owie owieczki i będziecie mieli pełne hapsy. Eee, uczyłem się w każdym razie w podstawówce i poszedłem na pierwszą lekcję religii. I wygraliśmy. Łe, zajebiście. pięć minut gry i już wygraliśmy. Super. Ale uczyliśmy, uczyliśmy się w każdym razie na, na religii. No i tak, kurczę, słuchałem tej teorii o tym, jak stworzono świat i kurczę, nie było tam w ogóle... Nie było tam w ogóle żadnej wzmianki o dinozaurach i tu byłem troszeczkę zdziwiony i w ogóle rozczarowany delikatnie, bo cholerka, no pomijać dinozaury w Biblii, no i wtedy byłem taki troszeczkę, no wiecie, młody i w ogóle porywczy i kurczę, i zacząłem się wydzielać na, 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 kate, na katechetkę, ale proszę pani, dlaczego tutaj nie ma żadnej wzmianki o dinozaurach w Biblii? No bo e, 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 proszę wyjść za drzwi. No i tyle, skończyło się, nie? Już nigdy nie, po, nie poszedłem na... O, o, fuck! Kurde. Dobra, wiecie co, ja sobie zmienię klasę, pójdę... Ja, ja, ja pójdę, pójdę. Ej, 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 ja chcę być dinozaurem, nie chcę być, okej, o. Pójdziemy trigo, Trigerotoratopsem. No i już nigdy potem nie poszedłem na religię, nie? I od zawsze wierzyłem w dinozaury, a nie w, a nie w kościół.
Tak. Nie wiem, czy jesteście w stanie to ogarnąć, co wam teraz przekazałem, ale mam nadzieję, że... No, mam nadzieję, że chociaż mnie odrobinę rozumiecie. To ja jestem teraz a-, a-, aliantem, tak? Kurde, nie chciałem być aliantem. Naprawdę nie chciałem być aliantem. Ja ogólnie kibicuję, kibicuję Niemcom w, w trakcie tegorocznego mundialu, także naprawdę nie chciałem być aliantem. I nie wiem, czy teraz zrobię dobry ruch, wchodząc tak na pełnym, na, na pełnej kurwie, za przeproszeniem. Okej, wiecie co, tędy, tutaj, o, tutaj jest jakiś Velociraptor. O, panie, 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 okej, jesteś martwy. Panie Mini Raptor! Ej, Mini Raptor, no, giniesz. No, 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 ej, czemu nie mogę strzelać? O, no wy, ty, fy! Chyba się, chyba się wystrzelałem delikatnie, nie, no ta, ta klasa mi się troszeczkę nie podoba. Kruszek is dominating Garafi, coś tam, ale nie, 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 jakie są jeszcze tutaj? Random, trigger, e, allies, we win, ale, ale no, no, no nie, no, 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 no kurde, ja, ja chcę, ja chcę być dinozaurem. Dobra, wiecie, pff, dobra, nie no, patrz, patrz, jeszcze fakacza pokazuje. Kurde, Jakob Frankiem jestem. Jestem teraz Jakob Frankiem, niech wam będzie, cholera. Miałem być dinozaurem przez cały czas, ale będę Jakob Frankiem. E, gdzie, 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 gdzie? Te, no! No! Hitman! Nie udało ci się, kurczę. Twój, twój szwabski plan op-, opanowania całej, całej czasoprzestrzeni. E, ja, ja wiem, nie. Nie, dobra, wiecie co? Postaram się nie być tak nieśmieszny jak Wojtas i po prostu grać swoje. <laughs> Sorry. A nie, nie, zaraz, przecież ja jestem aliantem, no przecież teraz strzelam do swoich. Chodźcie, chodźcie wszyscy koledzy. Idziemy tam. O, ogólnie tej gry, nie? Ogólnie tej gry. Ona jest do pobrania na Steamie za jakieś dwa euro, dwa i pół euro, żeby was nie skłamać. Żeby wam nie skłamać. Zajebista zabawa, naprawdę. Jak pierwszy raz zobaczyłem tę grę, to myślę sobie, co to jest za syf, wy, ty, fy, przecież to nie ma w ogóle ładu i składu, jakieś mecha dinozaury w drugiej wojnie światowej, no co to w ogóle ma być? No i potem zacząłem w to grać. Zacząłem grać w to całkiem sporo i muszę przyznać, że... Okej, udało się go zabić. A czy ja też mogę zjeść owce, żeby się zregenerować tutaj? Czy muszę szukać prezentu? No ewidentnie nie, zabijanie owiec mi nie pomaga. Eee. Eee. No i pobrałem tą sobie tę grę, tę grę, kolega mi ją polecił i cholera, tak sobie gram, gram i tak kurde, no wytyfy, w ogóle kompletnie, kompletnie totalny szok. Dinozaury w drugiej wojnie światowej, mecha super tyranozaury z karabinami maszynowymi, jakieś velociraptory, predatory, raptory, velociraptory, tory, ichtiozaurozy i, i w ogóle, i kurczę, im bardziej w to gram, tym bardziej dochodzę do wniosku, że ta gra jest po prostu kompletnie pieprznięta, ale zajebista pod tym względem, że... No, że jest po prostu kompletnie pieprznięta. Ja, ja czegoś takiego się jeszcze nie spodziewałem i, i naprawdę, jeżeli ktoś to jeszcze nie grał, to polecam gorąco. A ja w międzyczasie idę robić wjazd od tyłu. Jeżeli mi się uda. Dobra, gdzie, gdzie, gdzie są moje ziomki? Żeby tutaj teraz ktoś tylko nie wyskoczył mi tutaj zza winkla, bo nie chcę, żeby tak się to kończyło. Czy się to uda? Nie, nie uda się zesnajpić. Dobra, gdzie są moi przeciwnicy? Tutaj pewnie sobie teraz zaraz wyjdą. Ja im zrobię wjazd na chatę od tyłu. Okej, cześć.
Ej, nie można, nie można ich chyba zabić przez tą barierę, dobra, to nieważne, to w takim razie się wycofuję. Ale jesteśmy, ogólnie, ogólnie jesteśmy w przewadze chyba, wygrywamy. A, no, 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 no. A, oj, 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 oj. Idziemy do jakiejś Helgi, która ma jakąś zajebistą apteczkę na nas, dobra. A zabi- Dlaczego ja zabijam te biedne kozy, co? Lecz mnie! Lecz mnie, to, tor, Torpiksie! Lecz... Nie, nie leczysz, dobra, nieważne. Chuj ci w dupę, pedale jeden. Kurde. A! Wiedziałem, że tak to się skończy, nie? Niestety moje umiejętności taktyczne w tej grze są kompletnie zerowe, bo, bo nie mam zielonego pojęcia o tym, jak... Okay, Kamil Brun. Nie wiecie co, e, ja w takim razie... Ja, ja, ja biorę, kurczę, jeszcze... Ja jeszcze raz biorę Triggero na, to, na, na topsa, bo, bo, bo Triggero na, na, na tops jest, jest po prostu zajebisty. Jest the best. dziesięć minut już nagrywam. Cholerka, nie wiedziałem, że tak, te rundy będą aż tak długo trwały. A czy nie są, nie są w sumie długie, są krótkie w zasadzie, ale... O czym ja kurna w ogóle gadam? Dobra, grajmy po prostu. Ej! Ej! Ej, kolego. Uspokój się z tym strzelaniem, nie? Jak chcesz, jak chcesz strzelić, to najwyżej swojej dziewczynie prosto w twarz, wiadomo czym. A, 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 ej, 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 ej. Ty, koleżka. No, o. Patrzcie, prezenty. No, zajebiście, zaj zajumałeś mi prezenta. No, co za chamidło jedno. Naprawdę, ci, ci, te, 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 ci, ci ludzie po prostu... Człowiek, chcesz być miłym, nie chcesz być miłym dinozaurem. O, zajebiście, bałwany! Da się go zabić? Nie da się go zabić, dobra, one są. Chcesz być miłym dinozaurem, nie? Chcesz wspierać swoich pobratymców, czyli ludzi. Nie wiem, co gady mają do ludzi, ale nieważne. Nie znam się na biologii. Eee, i, I po prostu się nie da, nie? Zabijasz kogoś, wypada z niego prezent, a oni ci go zabiją. Za wygraliśmy! Wygraliśmy! Eee! Yeah! Zajebiście. Moi drodzy, to jest właśnie e, Daily Dino Day, coś tam. Nie wiem, jak ktoś ma ochotę w to grać, to naprawdę zapraszam serdecznie. Gra jest zajebista, zajebiście się przy tym bawię. E, chyba są jeszcze jakie... Właśnie można to pobrać sobie ogólnie z jakiegoś tam kodu. Postaram się obcykać, gdzie można pobrać te kody. Jest, gra jest po części za darmo, albo jak ktoś ma troszeczkę kasy na Steamie, to dosłownie dwa i pół euro. I, i, I to jest wszystko, co musicie ten wydać, żeby grać sobie w tę naprawdę zajebistą gierkę. Także ja się z wami żegnam. E, I no nic, to do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!